Dziś można powiedzieć koniec jednego, jednego z etapów po opracowaniu dokumentacji, po złożeniu wniosku, zatwierdzeniu, podpisaniu, rozpisaniu przetargu. Dziś podpisujemy umowę, więc można powiedzieć, że dziś stara ulica Chałubińskiego i to, jak ona wygląda, przechodzi powoli do historii. Tak jak spodziewaliśmy się, przetarg wygrał Domar, pana Kazimierza Domaradzkiego. Dziś jest razem z nami. Wczoraj mówiliśmy o nieco ponad kilometrze, dziś o prawie kilometrze ulicy, bo to ponad prawie dziewięćset metrów ulicy Chałubińskiego, która podda, zostana podda, zostana, zostanie poddana totalnej przebudowie. Można powiedzieć, że rozbierzemy, pan Kazimierz rozbierze tą ulicę i położy ją na nowo, bo to, to jest oczywiście przebudowa jezdni, chodników, ścieżka rowerowa, której brakuje na odcinku ulicy Chałubińskiego do ulicy Leśnej. To jest olbrzymia ilość miejsc parkingowych, ale też prace, to, to czego nie widać pod ziemią, czyli tam, gdzie jest to konieczne, przebudowa instalacji podziemnych. To są, to są dodatkowe przyłącza mecowskie, to jest, to są, to jest kanalizacja teletechniczna, więc olbrzymia ilość prac, która zostanie wykonana w przeciągu najbliższych dwóch, maksymalnie, maksymalnie trzech lat, bo okres umowy opiera na, opiewa na czterdzieści miesięcy, natomiast tu już rozmawiamy o tym, w jaki sposób ten ostatni rok byłby rokiem po prostu płatności, a nie prowadzenia, a nie prowadzenia robót. W tej sprawie myślę, będę rozmawiał również z wojewodą zachodniopomorskim, w jaki sposób rozłożyć te płatności, tak aby przyspieszyć też realizację tej niezwykle newralgicznej ulicy, bo trzeba pamiętać, że przez cały okres trwania inwestycji musimy zachować do, dostęp do szpitala. On w zasadzie, w zasadzie ma jeden dostęp, o którym mówimy, czyli S O R i wjazd przez te, te wjazdy, które są w tej chwili. Ewentualnie zapasowy to, to kwestia lądowiska, ale ono też będzie podlegało określonym obostrzeniom oczywiście, bo musi być dostępne przede wszystkim dla lotniczego pogotowia ratunkowego w sezonie, w momencie, kiedy to lotnicze pogotowie będzie działać, a czasami zdarza się tak, że i poza sezonem lądują tam również helikoptery lotniczego pogotowia ratunkowego. Ja się cieszę, że już finalizujemy, przechodzimy z tego etapu papierowego, którego nie widać, tych wszystkich rozstrzygnięć, decyzji, które są podejmowane, można powiedzieć, wewnątrz ratusza, a przechodzimy do etapu wykonawstwa i, i budowy, budowy tej drogi od ulicy Jutrzenki aż po ulicę, aż po ulicę Piłsudskiego. To oczywiście zmiany również, jeśli chodzi o organizację ruchu. Mają Państwo całą planszę i tą, tę docelową organizację ruchu, która ma tak, a nie inaczej wyglądać, jak będzie wyglądała Ulica Piłsudskiego, ulica Chałubińskiego w najbliższej, najbliższej przyszłości, między innymi prawoskręty na, na ulicy Chałubińskiego, jeśli chodzi o wjazd na, na ulicę Piłsudskiego, bo to jest też skrót tych mieszkańców, którzy jadą chociażby z Rokosowa na, na Przylesie do, do akwaparku, na teren giełdy. Tam w godzinach szczytu czasami tworzą się zatory. Nie powiedziałbym, że to są korki, ale to są zatory.
W zakresie wykonawcy jest opracowanie czasowej organizacji ruchu. Stałą organizację ruchu mamy w zakresie dokumentacji projektowej, natomiast czasowa organizacja ruchu jest po stronie wykonawcy. I w zasadzie po opracowaniu tej i uzgodnieniu harmonogramu będzie dopiero możliwość przystąpienia do robót. Także no, poczekajmy, aż będzie ta czasowa organizacja ruchu, żeby mo- można było zobaczyć, z której strony jest zasadniejsze, żeby wejść. Przede wszystkim to, co pan prezydent powiedział, co jest dla nas najważniejsze, że przez cały okres realizacji musi być nieutrudniony dostęp do szpitala zapewniony.